Siedem lat pracy, tysiące godzin kombinowania i jest. Neutralizator paliwa gotowy. Wynalazek opracowali dwaj młodzi wynalazcy z Jastrzębia. Dzięki niemu w przypadku wycieku paliwa z samochodu czy samolotu ma nie dojść do wybuchu. Urządzenie zebrało już pierwsze nagrody, a teraz czeka na opatentowanie. Polak potrafi? W relacji Marcina Tulickiego.
Gdy jedzie samochód, wpada w poślizg, uderza w drzewo.
Filmowy scenariusz, który zainspirował dwóch młodych wynalazców ze Śląska.
Nasz ulubiony bohater y, zginął w wypadku samochodowym, gdzie wybuchnął, y, gdzie y, rozszczelnił się zbiornik paliwa i auto wybuchło.
Mariusz Gadziński i Michał Walczak postanowili zadbać o to, by takie sytuacje zdarzały się tylko w filmach.
W ciągu kilku milisekund zostaje wypchnięta do zbiornika przez ten zawór właśnie substancja neutralizująca.
I skonstruowali to urządzenie, niewielkie, ale praktyczne.
Ma on za zadanie ratować życie ludzkie i chcemy, aby był przystępny dla, dla wszystkich, żeby każdy mógł go używać.
Neutralizator paliwa, zdaniem autorów, do wykorzystania nie tylko na lądzie, także na wodzie i w powietrzu. Nad wynalazkiem pracowali siedem lat. Głównie w szkolnej bibliotece.
Początkowo brałem ich za takich nieszkodliwych wariatów, nie? <laughs> Coś tam sobie e, kombinowali.
I wykombinowali. Wynalazek zebrał już pierwsze laury, między innymi na targach w Brukseli.
No, jestem bardzo dumna i się cieszę. I nie chciałabym, żeby to na marne poszło.
Jest szansa, że na marne nie pójdzie. Młodzi wynalazcy urządzenie chcą opatentować.
W tej chwili po trzech, czterech latach od daty zgłoszenia.
Ale to musi potrwać, być może nawet dłużej niż sama praca nad nim.
Trzeba sprawdzić, czy czasem gdzieś ten wynalazek, to rozwiązanie przed datą zgłoszenia w Urzędzie Patentowym nie został ujawniony przez jakichś innych twórców, innych przedsiębiorców i trzeba zbadać to niestety na całym świecie.
Jeśli okaże się, że na taki pomysł nikt jeszcze nie wpadł, młodzi wynalazcy będą mogli na nim zarabiać. Kto wie, być może też na całym świecie. Marcin Tulicki, Aktualności.